Pułapka na dachu. Jej, wędka, super. Jej, pusto.
Ej, pustostan.
S M G ze skrzynki. Sztos.
Ojej! Szybka zielona.
Chcesz S M G zielonego?
Y, mam.
No.
Też szarego taktykola?
No, mogę wziąć, ale mi się nie chce, żeby po niego wracać.
Czyli masz już, tak?
Nie. <laughs>
Aha, no to... Ale nie miałem! Zaraz wejdzie, jak typy są, czy tu nie ma? Nie ma, chyba nie lecieli, nie?
Nie wiem. Nie powiem ci, bo się nie rozglądałem.
Dobra, miecze są, chodź tych frajerów zlutować.
Idź choinkę, nie? Jak coś ogarnąć.
Idę choinkę ogarnąć. Są miecze? Tu chyba zawsze są miecze, czy nie? Nie ma? Gdzie są miecze?
O, siema Fipek, spoko.
O, siema, Fimek, spoko.
Miecze są, miecze są randomowo się respią.
O, trochę szkoda.
Tak samo jak skrzynka, nie?
Jak skrzynka randomowa.
No w sensie, że wiesz, no to w tych samych miejscach co skrzynka.
O. Ja
Chyba będę musiał się jednak po tą pompę cofnąć.
Te domki zostały do zlutowania, także wiesz. Te domki zlutować sobie. Ja muszę tym gówniakom zadać damage z stu metrów zabić w sumie.
To sobie zbuduj z rampę i strzel ze snajpy w heada, nie? Najprościej.
Dobra, leży drugi. Dobra, jak zwykle trzeciego się nie da zabić, bo się chowa. Tak jest zawsze.
Ej, lol. Serio go nie widziałeś?
Kogo?
Serio, serio go nie widziałeś?
Naprawdę?
<laughs>
Naprawdę?
Dużego kewa masz jak coś z niego. <laughs> A nie widział go.
Dobra, ja idę już po siebie.
<laughs> Stefan co tu stoi, a ten wywalony, nie?
No bo tyłem wtedy ten chodziłem.
Lol. Weź tego dużego kewa, bo ja nie mam slota, żeby go wziąć.
A ja mam mał, małą potkę jedną wtedy. Małe zlutować.
A to możesz mi dać tą małą. Bo ja mam trzy cztery.
Dobra, ja mam dwa duże kewy. Tu masz małą potę.
Dobra. Pompę gdzieś automatyczną widziałeś?
No tamta szara.
<laughs> No wiem, że tam leży.
Żartowniś.
Mi się nie chce po nią iść na razie.
Mieszek. Jak ty to mówisz?
No. Dobra, wezmę tą na razie.
Kasacja.
Kolejny S M G zielony.
Pipek wbije na T S-a.
No, Fipek napisał, że o osiemnastej trzydzieści będzie.
Ja.
No, Kewik duży. I R P K jest jak coś.
No, no, dobra, dobra. To mówiłeś, bo cię nie słuchałem, bo tam...
Mówię, że Fipek jest o, o osiemnastej trzydzieści będzie, bo napisał.
Dobra, tu masz bliżej tę tą pompę, nie?
Jak teraz poszedłem w drugą.
A coś mówiłeś jeszcze o czymś.
Że tam jest duży kew i ten.
O.
I R P K. No pierdolę.
Co to było?
Motor. Albo jakiś...
Myślałem, że sąsiad dalej zaczął wiercić.
No, błąka puściłem.
A ja pamiętam, jak ci sąsiad wiercił cały czas, co streamów nie było.
Kurwa, mnie nie wkurwiaj. Tylko czekam, u kogo następnego będzie remont instalacji, kurwa, elektrycznej.
A ja mam trzy małe poty. Duże w sensie.
No mówię. O, to miałeś już.
<laughs> Ja mam trzy duże poty. No mówię.
Kurde, dajcie to. Halo, gdzie ten shotgun? <laughs> Nie wiem, ty dwa znalazłeś, ja jednego nie mogę znaleźć, nie?
Yeah.
Kuźwa.
Nie umiesz lutować, no. Powiedzieć.
Gdzie do tego domku?
Idę, no.
To ja pójdę do niebieskiego. Na zdrowie. Dwa, na zdrowie.
Dzięki. O, miecze mam.
Kolejny S M G zielony, nie? To już chyba piąty.
No.
O, jest pompa. W ostatnim domku, nie?
Bierzesz miecze, czy nie?
Co biorę?
Miecze, miecze. W sensie.
Nie, nie, nie biorę. Nie będę tego biorał przecież teraz. O, nawet dwie znalazłem, widzisz? Ty znalazłeś w dwóch różnych miejscach. Ej, Kewik duży, chcesz jeszcze jednego? Byś miał już pięć.
No, mi już wystarczy.
<laughs>
Ja mam trzy. Wiesz. A ty tu masz sześć małych potek, jak coś.
Mam pięć, nie będę brał już tam. Nie będę się wracał po jedną potkę, zwłaszcza, że do strefy...
Dobra, chodź na te boty walone.
Strefa już dolatuje, stary.
Aha!
<laughs>
Dobra, nie zauważyłem. Jeju.
Trzeba lecieć do strefy.
A rzeką dopłyniemy? W sumie?
Nie ma sensu, no zalew dawaj. Może jeszcze kogoś tam spotkamy.
Nam dadzą w kurwa.
Ej, całą sk- Jaki masz naj... najwyższy kolor itemu?
Niebieski.
O, i co to jest?
Duże kewy.
A, a, ale takiego wiesz, coś...
Zielony.
Sztos, nie? Tak samo. Super sklepowa sadyba, nie?
Wszystko.
Nic, nic lepszego nie było.
Zielona pompa, zielony P M, zielona M K, zielona snajpa.
To ciesz się, że masz zieloną pompę chociaż, nie?
Bo ja mam szarą. Cześć Maksik, siemano.
A była tam chyba. Zaznaczałem ci zieloną.
Nie, szare dwie zaznaczyłeś chyba.
No, nie. Nie.
No dobra, wywalone.
Ale później zaznaczyłem zieloną drugą. Takie później słabą pompę miałem.
Goście są.
Dlatego ja chcę najpierw dojść. Ej, zrobię mu plecy.
Ty koleś jest jakiś nienormalny, czy o chuj mu chodzi?
Chodzi już ten typ?
Właśnie się zajebał.
Ja naprawdę.
Co?
Wiem już do ciebie.
sto sześć i... Co? Say what?
Co się stało?
No gość dostał hita za siedemdziesiąt i za sto sześć i dalej jeszcze żył na powaleniu. Widzieliście to, nie? Czaty. To jest pojebane jakieś. Co to miało być? To ty metal rozwalasz?
O. No.
Co to było w ogóle?
Mam full drewno.
No bez jaj. O co ho?
Ej, co tyle tych dużych potek jest w tej grze, nie?
Gość dostał hita za siedemdziesiąt i za sto sześć, nie? I dalej kurna żył. Na powaleniu. Gdzie ma...
Jak to?
No, no zobacz se streamie, nie?
Może za sześćdziesiąt dostał, nie?
Potem. Nie, siedemdziesiąt i sto dwa dostał.
A dopiero gada jest sto sześć.
Znaczy sto sześć i siedemdziesiąt, no. Czy tam sto trzy, no nieważne. W każdym razie dostał ponad stówę, nie?
Za kewa, tak?
Tak. Znaczy był powalony i dostał najpierw hita za siedemdziesiąt, potem za sto sześć i on dalej żył.
To?
No, mówię ci.
Na pewno tak nie było.
No zobacz sobie na streamie.
Zaraz sprawdzę. Inspektor Gadżet. Co tam jest? Tam gdzieś daleko. Widzisz?
Gdzie? Tam?
Na sto dziesięć takie reflektory.
Lampki takie są tylko. No to nic nie ma.
Jak nie, jak ja widzę, że coś tam jest.
No domki są tylko tam z jakimiś skrzynkami.
Ale ogólnie to nie interesować tym, tak?
No tam nic nie ma. No to lądowałem z Fipkiem którymś razu. Biegnie jego kumpel, ty. Podskoczył akurat.
Gdzie z I E? Gdzie?
No na zalewie jest.
No nie wchodź do strefy, tam strefy nie ma.
Jak on tego nie dostał? O, to jest to, o czym mówiłem, profi.
No dostał heada za dwieście pięćdziesiąt. No.
Aha, dobra.
Idę go zlutuję.
Dobra. Idź go zlutuj.
A, kumpel jest jego, ej. O, coveruj z daleka. Miecz świetny ma.
dwadzieścia. Bez kewa. Odbija strzały cały czas. Dobra.
Co za dekiel.
Dobra, szybko daję do strefy.
Lecę.
Odbijam kicy i lec. Ja ci dam dużo potów. To małe są, musisz wytrzaskać skądś.
Siema.
Piekra.
Niebieską emkę mieli i fioletową nieautomatyczną. Ale fioletowa nieautomatyczna to...
A wziąłeś tą fioletową? Nie automatyczną?
Nie no, została.
Powiem, że się z tobą wytraduję za taktikala.
Ale mam niebieskiego.
O.
Czekaj, bo tu chyba jest ten, nie? Na tej górce jest ognicho. Czy jeszcze wyleczę do fulla.
No, powinno być. No jest.
Jest skrzynia z tego. Z mieczami to może będzie jeszcze kew jakiś. To otwórz.
Są małe.
No to wezmę.
Ile masz matsów?
Mm, osiemset dziewięćdziesiąt, tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. W ogóle zostało dwunastu.
Mam sześćset kamienia. Full, full drewna, sześćset kamienia, dwieście trzydzieści metalu.
Idziemy na tą górkę. To jest najwyższy punkt w strefie chyba.
Wychodzę tu właśnie.
I można tylko z jednej strony do niej podejść.
I jawki mamy. Ja mam przynajmniej.
No też małowka.
No.
Dobra, wszystko przeładowane, wszystko. To gitara.
Chodź jeszcze ten domek można zlutować.
Nie, no daj sobie już spokój, dawaj na górkę. Ojej ci.
To jakieś iglo hipopotańskie.
Tibijskie. Oj, sorry. Za drzwi.
Dobra, zabudował.
Goście na piętnaście biegnie. Pod górkę wchodzi. Na trzydzieści już.
Weź zaznacz, bo ja go nie widzę.
No w krzaku jest, nie widzisz?
A widzę, dobra.
Dwóch jest.
Dwóch jest, uważaj.
Wiem, że w krzaku dostanie, góry. Zabuduj, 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 zabuduj od lewej i od tyłu.
No siedzą. Dwa okienka sobie zrobili, widzisz to?
Widzę, widzę. Wystarczy mi jedną tą zepsuć, zobacz.
Nie, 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 zostaw. On, on się zaraz wychyli.
Ło.
Dostałeś czy nie? Bo ja miałem taki dźwięk, jakbyś dostał, nie?
Nie, prawie. Rano mi walnęło. Było gdzieś z pięć centymetrów ode mnie.
Wiem, widziałem, gdzie gościu był. Znaczy wiem, gdzie gościu był. Tamten. No trzysta trzydzieści pod górką.
Było gdzieś chyba, nie?
Nie, nie, nie. Tam.
Jak trzysta trzydzieści to jest. O, tu jest na domku.
No u mnie... No u mnie to było trzysta trzydzieści, no.
trzysta trzydzieści?
Oho. Mieczysławy, kurwa.
Yeah. A tego można zdjąć w sumie, dziada.
Ty jak się teleportował?
To on znikł?
Kurwa, zniknął, ty. Widziałeś to? Cześć M K X D X dwa, siemano.
On znikł, bez kitu.
Koleś zniknął, nie? Dobra gra. Strefy nie mamy, idziemy? Dawaj na to. Jest w strefie, jest, no to gitara. O, duży kewik. <laughs>
Dobra, już biorę, biorę, biorę.
Mlecyk, chyba ostatni w sezonie.
<laughs> Strefy. Dobra. Budowaliśmy taką wieżę, a z macami nie ma jeszcze tragedii. Oczko.
No nie, ja jeszcze teraz z metalu polecę. Nie no, z kamienia polecę.
Patrz, patrz, patrz. Menele.
Dawaj, do góry się zbuduj.
Kurde.
O git. Myślałem, że się przede mną zbudujesz, nie? Ej, trochę tak blisko.
Ja specjalnie tak robiłem dla ciebie.
Trochę blisko już z tego metalu ci goście podjechali, nie? Tak szczerze mówiąc.
Ja. Co oni tak blisko zrobią?
Co oni tak blisko tu robią? Ja nie wiem. Po co, po, po co oni tutaj są tak blisko?
A na co to komu? A komu to potrzebne?
I tylko nie dostań hita, nie? Ej, koleś tam wysadza ten, patrz.
No, na nas jest, na nas jest. No, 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 na nas.
Na naszym starym tym wysadzają. Co? Jak tu trafiłem w schody, jak... No chyba śmiech.
Ej, co ja? No.
Dostał stówę ten z prawej.
Dobra, kolapser walony na łeb.
Metalem zbuduj.
Aha, metalem, a zacząłem drewnem iks de. S-, skąd on tak ładuje?
Stąd, ale stówę dostał, więc się schował, pajac. Niestety z mieczem biega. Ej, dobra, bo ja dwa, cztery, pięć, sześć, gdzie jest ten siódmy koleś, kurwa?
Nie wiem, może gdzieś na plecach zabuduje się w końcu, w sumie może.
Solo.
Daj mi ammo do A W P, bo mam czternaście.
No to se przejdź, masz.
Rzuć mi w sensie w dół.
No jest rzucone, tylko sobie musisz tu wejść. <laughs> I znowu musimy dalej iść. O kurwa, ty uważaj, bo trochę wysoko. <laughs>
Łe. Dobra, ja na szczęście nie straciłem. Chodź tam.
No właśnie, tak myślę, żeby tutaj wyjąć.
No bo tak to oni będą nas góry.
Czekaj, bo tu jest za daleko. Tu możemy stanąć. Tylko już teraz to z metalu, nie?
No tylko, że ja mam mało metalu. Ile ty masz metalu? O, mi się skończył właśnie.
pięćset mi zostało. To rzucę ci trochę.
Rzuciłeś?
Ta leci. Tu jest koleś. Nie wychylaj się w ogóle, nie? Bo jesteśmy na low groundzie. Nie ma co wychylać, bo dostaniemy heada.
O! Podjeżdża, czy nie?
Nie wiem.
Łe, patrzę na łeb głupi z tym.
Dostał trzydzieści trzy, ten jeden z od nich.
Macy chyba się skończyło. Powalamy jeden.
Ale dostał le laser ode mnie, ty.
Ja też jestem powalony. Dobra, jeden kill chyba na pewno. Dobra, dzięki, dzięki.
Dobra, leży.
On sobie z mac na niego zbierze.
Ty, miecz chyba. Miecz pod nami.
Ej no.
O kurwa, dostałem za kamienia.
Łe.
Czekaj, zejdę tutaj, zejdę tutaj, zejdę tutaj. Chodź. Tutaj. Nie zdążę tak szybko. A, biją się na dole, dobra, git.
Zdążę, zdążę, zdążę.
O kurwa. Masz kewa dużego?
Mam.
Rzuć jednego, rzuć, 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 rzuć szybko. I patrzcie się, gdzie on jest, gdzie on wchodzi.
Wchodzi na nas jest.
Kurwa.
Mało ma, biało ma.
Leży.
Dobra.
Boję się, że nas kolapsnie ten koleś. Musimy zajść.
Ja zeszłem, no zszedłem.
Zszedłem. Kurde, przestań się profi podczepiać, tak?
Na mnie, na mnie.
Tylko tak. Ja jestem na górze, na H G cały czas. Wyjdź, wyjdź, wyjdź do góry. Zostaliśmy na jednego. Tu jest.
Wiem, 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 ja tam trapa postawiłem taktycznego.
dziewiętnaście mi zostało. No i git.
Leży ładnie!
Kurde, taktycznie rozegrani. Taniec!
Dobra, szybko.
Elo.
Dobra. Ja mam tyle chyba.
Dwa winy z rzędu. Pięć fragów, Oneku miał jednego. <laughs>